Dzięki chłopaki, dzięki, że te pistacjonki trafiły do nas i tak podobnie jak Błażej, dla mnie ważne jest jedzenie i ludzie, dlatego to pyszne jedzenie przekażę fantastycznemu człowiekowi. Nikodem Rozbicki. Możesz się poczęstować, Nikodem, ale chyba postawimy na razie, żebyś nie mówił z pełną buzią, prawda?
Tak jest. Dziękuję pięknie. Wyglądają apetycznie bardzo. Dzień dobry Państwu.
Tak, dzięki chłopaki. <laughs> Nikodem Rozbicki, telewizyjna jedynka, godzina 17:30. Musiałeś się nagimnastykować, bo kursujesz. Kursujesz między Stanami Zjednoczonymi a Polską, bo tam studiujesz.
Międzykontynentalna. Mamy tyle do pokonania.
Dla tych z Państwa, którzy jeszcze nie znają dobrze tej historii, ja przypomnę, że ty, Nikodemie, otrzymałeś stypendium i masz taką możliwość w Warszawskiej Szkole Teatralnej. Co ci daje ta edukacja? Bo ja, obserwując twoją karierę, widzę, jak ty wcielasz się w tak różnorodne.
Proces edukacji. Podjąłem kolejne studia i czy one coś można dawać po prostu szansę zdarzeniom i ja zawsze
A czy rola Adama Mickiewicza, czułeś, że to jest dla ciebie taka szansa? Bo dla nas, dla Polaków jest to taka postać posągowa. Jak ty się czułeś, dowiadując się, że zagrasz Adama Mickiewicza?
spoczywała. Adasia, o którym czytaliśmy, jak Państwo mieli szansę zobaczyć Adama troszkę już tak głębiej i szerzej.
Przenosimy się 200 lat wstecz, a jednak pewne prawdy zostają uniwersalne. Wspomniałeś o tym uczuciu, o tej namiętności, o tym gonieniu za szczęściem.
Tak, <laughs> tak jest.
Pytanie dla aktora, ile z ciebie jest w Adamie Mickiewiczu, a ile Adama Mickiewicza jest w tobie?
Osób zajmujących się obsadą, bo moim zdaniem to jest chyba jeden z elementów podstawy doboru aktora do danej postaci, że trzeba odnaleźć ten jakiś element. Wspaniałą jesień i zimę razem z serialem Niepewność.
17:35, telewizyjna jedynka. Już dziś, a tobie nie co dalej w programie, ale zanim to jeszcze muszę się ciebie zapytać, na co się